Każda Ewangelia mówi o nas. Także dzisiejsza, wszystkie te obrazy. Można by długo teraz rozważać, co to znaczy być bramą, dobrym pasterzem, kto jest złodziejem, kto jest rozbójnikiem w tej Ewangelii. Wyszłoby na to, że czasami i my może. Czym jest pastwisko, kim są owce. Zawsze, kiedy Jezus robi czy mówi pewne rzeczy w Ewangelii, wzywa nas do naśladowania. Kiedy Jezus pości, chce pokazać, post jest dobry, wy też pośćcie. Kiedy Jezus przebacza ludziom grzechy, mówi nam, proponuje nam przebaczenie. Ale długo się zastanawiałem, czy Jezus proponuje nam, abyśmy byli dobrymi pasterzami. Czy to w ogóle jest możliwe, aby człowiek był dobrym pasterzem? Dobrym. Wiem, że każdy z nas ma dużo dobrych chęci, chce służyć ludziom, ale sięgnę do takiej starej francuskiej legendy, która troszkę otworzyła mi oczy. Jest legenda ze średniowiecza. Opowiada, że kiedyś schwytano jakiegoś chłopaka, mężczyznę na kradzieży na rynku. Nie zdołał uciec, więc postawiono go przed sądem. Różni świadkowie zeznali, że on już wcześniej kradł różne rzeczy, napadał, rabował. Czasy były surowe, więc sędzia bez wahania wydał na niego wyrok śmierci, który miano wykonać następnego dnia na rynku. Ale jak każe stary dobry zwyczaj, zapytano skazańca, czy ma jakieś ostatnie życzenie, które oni mogą spełnić, oczywiście w granicach realności. No powiedział tak, ma takie nieskomplikowane życzenie. Z kieszeni wyciągnął jakieś ziarenko zawinięte w chusteczkę i poprosił, aby to ziarenko posadzono w ogrodzie. I powiedział, to ziarenko jest cudowne.
W ciągu jednej nocy z tego ziarenka wyrośnie drzewo, na tym drzewie będą złote jabłka, więc właściciel będzie bogaty, nie będzie musiał już niczego kraść. Chłopiec wyjaśnił, że dostał to ziarenko od swojego ojca. Kiedy ojciec umierał, dał mu to ziarenko niejako w testamencie. No ale wszyscy oczywiście natychmiast zapytali: słuchaj, no ale jak to? Jeśli to jest takie cudowne ziarenko i czyni właściciela bogatym człowiekiem, dlaczego go do tej pory nie posadziłeś? Ani ty, ani twój ojciec. I chłopiec odparł: ojciec powiedział mi, że to ziarenko naprawdę wyrośnie, naprawdę wyda złote jabłka, ale jest jeden warunek. Człowiek, który je posadzi, musi być absolutnie niewinny. To musi być człowiek, który nigdy w życiu nikomu niczego nie ukradł, nie zabrał. Dlatego ja nie mogłem go posadzić, bo ja od maleńkości byłem zaprawiony do kradzieży, mój ojciec także. Nie daliśmy rady żyć inaczej, ale na pewno w waszym pięknym, wspaniałym mieście, pełnym uczciwych, szlachetnych, bogobojnych obywateli, znajdzie się ktoś, kto będzie mógł to ziarenko dziś wieczorem zasadzić. I jutro rano, gdy wyrośnie, tymi jabłkami nagrodzimy wszystkich, którym skrzywdziłem, a mnie zabijecie. No i tutaj nie trzeba dużej wyobraźni, aby sobie dopowiedzieć, że ani sędzia, ani burmistrz, ani strażnicy, każdy jakoś się wycofał z zasadzenia tego ziarenka. I kiedy przeszli po ulicach miasta, ogłaszając i szukając chętnego, w całym dużym mieście nie znalazł się nikt, kto by się podjął zasadzenia tego ziarenka. Czy ono było prawdziwe, czy nie, mniejsza z tym, ale więzień ocalał, bo skoro nie spełniono jego ostatniego, w sumie dość prostego życzenia, to przecież nie można go było skazać na śmierć. Ta historia pokazuje, no właśnie dlaczego ją wyciągam. Bo być dobrym pasterzem to znaczy być kim? Czy może być dobrym pasterzem? Ja już nie pytam, czy ktoś z was mógłby posadzić to ziarenko. Ufam, że wiele osób mogłoby je posadzić. Ja nie, przyznaję się dobrowolnie, ale czy może być dobrym pasterzem ktoś, kto ma w życiu na koncie tyle błędów, tyle grzechów, tyle upadków? Czy może być dobrym pasterzem ktoś z nas, kto sam tyle razy zabłądził, podjął złą decyzję, skrzywdził kogoś, wywołał czyjeś łzy, coś komuś zabrał, skłamał?
Czy Jezus Chrystus może nam proponować pasterstwo na wzór swojego pasterstwa? Dość ryzykowne, trzeba powiedzieć. Tym niemniej On to robi. W tej Ewangelii właściwie nazywa nas bardziej owcami, ale wiemy, że każda owca, która pójdzie za Chrystusem, wcześniej czy później, siłą rzeczy musi stać się pasterzem. Rodzice muszą założyć dobry dom, w którym będą pasterzami dla swoich dzieci. Ksiądz musi zbudować dobry kościół, dobrą parafię, w której będzie pasterzem dla wszystkich szukających Boga. Każdy z nas musi przejść przez życie tak, aby nie odmówić pomocy tym, którym można pomóc. Być dobrym pasterzem. Na pewno od Chrystusa różnią nas grzechy. On mógłby to ziarenko zasadzić, my nie. Ale też nie strach przed grzechami jest tym, co ma decydować o naszym życiu. A co ma być tym motywem wiodącym? Ewangelia wiele razy to przypomina. Miłość. Dobrym pasterzem jest ten, kto uczy świat miłości, kto przypomina, że dzięki miłości świat żyje i dla miłości świat żyje. Dla tej miłości trudnej, która potrzebuje uczynków, cierpienia, przebaczenia. Dlatego Jezus dzisiaj tak używa ostrych słów, bo mówi, że są też złodzieje i rozbójnicy. To są ci wszyscy, którzy twierdzą, że żyjemy dla kariery, dla pieniędzy, dla władzy, dla sukcesu, że żyjemy, aby zrobić sobie życie przyjemne, łatwe, tak długo jak się da, bezstresowe. Dlatego w tej Ewangelii każdy z nas może odnaleźć siebie albo wśród owiec, albo wśród pasterzy, ale niestety również wśród złodziei i rozbójników. Kilka tygodni temu CBOS, czyli nasz taki główny urząd badający socjologicznie społeczeństwo polskie, przeprowadził badania na temat altruizmu. Czy altruizm jest czymś dobrym? I trzeba przyznać, że wyniki były dość pozytywne. Tak w uproszczeniu można powiedzieć, że 3/4 Polaków uznało, że postawa altruistyczna jest czymś dobrym, bardzo dobrym. Generalnie są za. Tak, trzeba pomagać innym, żyć dla innych. Ale 20% badanych osób stwierdziło, że w pierwszej kolejności trzeba zadbać o własne potrzeby. Trzeba sobie samemu urządzić życie, altruizm tym przeszkadza. Dopiero kiedy człowiek będzie zadowolony, kiedy zdobędzie wszystko, co ma, może czasami pomyśleć, żeby dać coś innemu człowiekowi. A więc nie wymieniając nikogo z imienia ani nazwiska, ale chyba można tak w pewnym uproszczeniu przyjąć, że 20% ludzi tych badanych w oczach Boga to nie są Jego owce. To są złodzieje i rozbójnicy, którzy przychodzą robić życiową karierę, wykorzystując innych, a nie dając nic od siebie. W tym sensie rzeczywiście jesteśmy zaproszeni, by być dobrymi pasterzami, ale z tym zastrzeżeniem, co znaczy dobry. Dobry znaczy taki jak Chrystus. Dobry to znaczy pasterz umierający za swoje owce, chroniący swoje owce, karmiący swoje owce i prowadzący je na pastwiska życiodajne, czyli te, które dają życie, a nie ma życia poza Chrystusem. Poza Chrystusem życie jest tylko krótkotrwałym zjawiskiem, które bardzo szybko przemija. Bądźmy więc dobrymi pasterzami, na ile potrafimy, mimo naszych błędów, słabości, mimo tego, że często sami nie znamy odpowiedzi na ważne życiowe pytania. Nie wiemy, co będzie jutro, za miesiąc, za rok. Nie wiemy, jak zarządzać swoim życiem, swoimi uczuciami, swoim majątkiem, ale chociażby w tym jednym, w rozdawaniu miłości, w uczynkach miłości, bądźmy dobrymi pasterzami, aby naśladować Chrystusa. Amen.